W ogóle też jest takie poczucie, że to, co wy z siebie dajecie, jest bardzo dobre dla ogółu, zwłaszcza w pracy. Tylko żeby to właśnie nie przyćmiło mm, tak jakby wady innych. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Piszcie. Przychodzi do Was karta siły, która pokazuje tutaj <laughs> piękną leśną wróżkę na żubrze. Uwielbiam tę kartę, jest bardzo zabawna, uważam. Skąd leśna wróżka na żubrze? Nie wiem, może jakieś tam są na tych żubrach, ale powiedziałbym tak, no niewątpliwie w tym tygodniu macie poczucie panowania nad sytuacją i ten tydzień sprzyja nabraniu nowych sił. Zwłaszcza dla osób, które mają tutaj kończyć urlopy, czy niedługo wracać do szkoły, czy właśnie do pracy po urlopie. No to jest właśnie jeszcze dla Was taki czas, żeby mm, mm, trochę jeszcze się tak ostatecznie doładować, że tak powiem. Myślę, że w naturze. Tutaj natura świetnie dla, dla Was zadziała. Widzę też, że macie dużo siły do tego, aby porozmawiać o tym, co do tej pory było ukrywane bądź zamiatane pod dywan. Również jeśli chodzi o pracę.